Siemaneczko wszystkim, deptam startowy na sobotni półmaraton, także idę odebrać numer startowy na bieg rodzinny z żoną i z córką oraz na półmaraton wrocławski. Gdzie idziesz teraz? Odebrać co idziesz?
Pakiet.
Pakiet, nie? Numer startowy. Tutaj jest aleja Ignacego Paderewskiego. W sobotę tutaj będzie tętniło życie. Kilkanaście tysięcy biegaczy. Elo. Ja jednym z nich. Na ostatnim miejscu. <laughs> Numerki. Bianki mamy i mój. Trzeci będziesz tutaj wbiegała. Po raz trzeci.
Nie, drugi.
Nie, trzeci, bo dwa razy już biegłaś.
Nie.
Raz biegliśmy z wózkiem, jak byłaś maleńka. Drugi raz to było w tamtym roku. I w tym roku po raz trzeci. Janusia, pokaż się. Jaki masz numerek? O, pięćdziesiąt trzy. Wow. No dawaj, dawaj, Janusia, maszeruj. No zaraz będziesz biegła. My już jesteśmy na, na stadionie.
Kochani, mamy bardzo dużo czasu, w związku z tym jeszcze ostatnie przygotowania, przybranie w tej strefie wygrodzonej płotkami.
Zaraz, zaraz będziemy startować. Zaraz będziemy biec tej płyty, Janusiu.
Zresztą nie śmiałbym tego nie zrobić, koło właśnie w okolicy swoją twarzą macie bramę, z której będziecie startować. Czyli
Janusia, gdzie ty idziesz? Po raz kolejny. Zobacz, jesteś, patrz jak ci klaskają, widzisz? Brawo. Jeszcze nie wystartowaliśmy, a już klaskają nam. Cieszysz się, żebyś biegła, tak? Takie piękne.
uczestników biegu rodzinnego.
O.
Wiele lat. Ja podejdę teraz do tej pani, bo ona z tyłu na koszulce, po biegu będziecie mogli to odczytać osobiście, ma pewne symbole, pewne nazwy. I te... London Marathon, dwie godziny dwadzieścia sześć minut i trzydzieści jeden sekund w dziewięćdziesiątym roku. New York City Marathon, dwie godziny trzydzieści minut czterdzieści pięć sekund w dziewięćdziesiątym roku. Boston Marathon, dwie godziny dwadzieścia cztery minuty osiemnaście sekund. Tokio Marathon, dziewięćdziesiąt.
Właśnie, bawcie się, machajcie, uśmiechajcie się, biegajcie.
No nic, rozpoczynamy bieg rodzinny we Wrocławiu.
Zrobimy próbę generalną przed biegiem głównym. Od dziesięciu w dół, pojedyncze powie pan start i
Przed półmaratonem rozgrzewka.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
pięknie wygląda. Jak to pięknie wygląda.
Na trasie biegu, no, tak jak pisał Mickiewicz, już mówiłem o tym, rzekę i młodość.
No tak. Takie krótkie. Pięknie Bianusia biegnie. Zasuwa. Tak. Nasz maratończyk mały rośnie. Tata cię nagra troszkę z przodu. Pomału biegnij z mamą, tata cię nagra. Wszyscy się ganiają. Biegnie Bianka po medal, zaraz będzie medal. Ufoludek, ufoludek. Bianusiu pomalutku.
Czyli słowa uczą, pociągają.
Patrz, jaki piękny bieg.
Jak chcecie, żeby wasze dzieci czyniły coś dobrze, to im pokazujcie.
Wow.
To róbcie to razem z nimi.
Nie narzekaj, bo chłopak idzie, zobacz.
Tutaj się trzy medale należą.
Idziemy po medal.
Oliwia też pokonała półmara- yy, dystans na
Dziękujemy.
Jak to? O żonie zapomniałeś?
Juhu!
Brawo, gratuluję.
Są medale!
Elka, jesteś wielka, tak mówię, bo widzisz moją małżonka, także Elka, więc mówię o także Elkę.
Są medale! Wow, jaki mamy?
Gratuluję wam, wspaniałą jesteście rodzinką, idźcie do przodu, medale na was czekają.
Pokaż tutaj, wszyscy pokazujemy. Mama, pokaż medal. Takie medale żeśmy zdobyli w tym biegu, to jest normalnie szok.
Rozmawiał, bo nie dam rady, do przodu, za metą do przodu, tak?
Szok!
Kochani, za metą do przodu, idziemy. Kto to jest dla pana? Niech pan...
Ja wiedziałam, że powie Piotrek.
Brawo, gratulujemy.
No, a twój tata jak ma na imię?
Ależ to pięknie wygląda, jak to cudownie wygląda.
Piotrek też, ale...
Przedszkolaki, młodzież szkolna i osoby indywidualne i cały czas ta brama stadionu.
Ale ekstra, ale ekstra. Zobacz jakie gadżety, zobacz jakie gadżety, wow.
No,
No, no widzisz, i on ci dodał otuchy, nie? Bo ciebie zaczęły plecki boleć, a zobaczyłaś, że chłopczyk ma rękę.
No, bieg rodzinny zakończony, także było fajnie, nie? Janusz, jak ci się podobało? Super było?
Medale dostają?
Su- super było? Tak? Podobało ci się? Ekstra.
Pękania, pękania.
No, teraz będziemy, ma- teraz półmaraton, nie?